Firma Kotły Płonka zajmuje się montażem instalacji fotowoltaicznych, pomp ciepła, kotłów CO na pellet i ekogroszek piątej klasy EcoDesign oraz wykonujemy instalacje CO i CWU. Chcesz czerpać darmowy, ekologiczny prąd z promieni słonecznych? Zainwestuj w instalację fotowoltaiczną i nie martw się podwyżkami cen energii elektrycznej. Nasza firma opracowała produkt, jakim jest obrotowa konstrukcja do fotowoltaiki. Rozwiązanie to pozwala nam na wyprodukowanie w skali roku nawet o około 80% więcej energii w porównaniu z instalacjami montowanymi na dachu wschód-zachód, a w przypadku instalacji południowej o nachyleniu dachu 35 stopni uzysk sięga około 45%. Korzystamy z autorskiej, opatentowanej technologii. Konstrukcja automatycznie podąża za promieniami słonecznymi w ciągu dnia, ustawiając panele fotowoltaiczne w najbardziej optymalnej pozycji. Dzięki temu rozwiązaniu zużywamy większą ilość energii na bieżąco, a automatycznie wysyłana energia do magazynu dystrybutora jest dużo mniejsza. Montaż trwa od 1 do 2 dni w zależności od wielkości instalacji. Zaczynamy od wytyczenia miejsca montażu, po czym przystępujemy do wiercenia dziur pod słupy, które są poziomowane za pomocą niwelatora i zalewane betonem. Wykonywany jest także przekop do domu, aby przeprowadzić przewody zasilające oraz uziemienie. Następnym etapem jest montaż bieżni, po której będzie poruszała się aluminiowa konstrukcja, do której montujemy panele fotowoltaiczne.
Pod spodem konstrukcji montujemy osłony zabezpieczające wszystkie przewody. Kolejnym etapem jest podłączenie sterowania do konstrukcji oraz łączenie falownika od strony AC i DC. Końcowym etapem jest uruchomienie instalacji oraz wykonanie niezbędnych pomiarów elektrycznych, takich jak rezystancja uziemienia, rezystancja izolacji, prąd zwarciowy, pomiar zabezpieczeń różnicowo-prądowych. Zamontowanie fotowoltaiki na konstrukcji obrotowej to koszt około 10% wyższy niż w przypadku paneli na dachu. Jednak taka instalacja gwarantuje nam wyprodukowanie dużo większej ilości energii, przez co taka inwestycja zwróci się nam dużo szybciej. Zadzwoń teraz i umów się na rozmowę, podczas której poznasz wszystkie szczegóły naszej oferty.